Witam wszystkich. Dzisiaj taki króciutki odcinek o tym, co będzie w najbliższym czasie. Nagrywam go ze swoim synkiem, więc będzie co jakiś czas słychać go. Teraz tak, po kolei. Jak widać, nie ma tokareczki. Sprzedałem ją w sumie jakoś półtora tygodnia czy dwa tygodnie temu. Jest już następca, trochę większy. Będzie o nim osobny filmik, zrobię taki unboxing, pokażę co i jak, co można kupić w miarę rozsądnych pieniądzach. Druga sprawa, tam w rogu będzie, opowiem trochę o komarku oraz o dość sporym błędzie, który popełniłem składając go. Błąd ten ciągnął się w sumie od momentu, jak zacząłem składać silnik. Co i jak opowiem w sumie, jak będę go poprawiał, bo doszedłem do wniosku, że, że trzeba to po prostu zrobić tak, jak powinno być. Między innymi dlatego miałem problem z zaponem. Tutaj jeden z widzów w komentarzu dokładnie naprowadził mnie już wtedy na, na to, co jest nie tak. Niestety no jest tam moja wina. No i dlatego był problem między innymi z zaponem. To będzie wyjaśnione. Jeżeli chodzi o W S K, no W S K sobie jeździ, W S K się dociera w sumie. Po tym jak zrobiłem popychacz sprzęgła, nic się z tym nie dzieje. Wszystko jest ok. Teraz tak, jeżeli chodzi o Suzuki, po sezonie, bo jeszcze, jeszcze trochę będzie musiała wytrzymać, zajmę się w końcu rozrusznikiem, tak, który miałem zrobić, a, a w sumie przy składaniu silnika potem musiałem się trochę pośpieszyć i nie zajrzałem do tego rozrusznika. A coś tam się z nim dzieje, więc, więc będę musiał to ogarnąć. Będę także ogarniał e, elektrykę. Oraz pojawi się kolejny motocykl, który w sumie już kupiłem i w sobotę będę jechał po niego. E, jeżeli chodzi o motocykl, jest to z, e, motocykl, który był produkowany, który swoją premierę i początek produkcji miał w czasach, gdy w Polsce był jeszcze P R L, ale nie jest to motocykl bloku wschodniego. Jest to już produkcja zagraniczna. O jaki motocykl? Na razie nie powiem. Co brałem pod uwagę? Miał być G P Z robiony, trzysta pięć. Niestety w sumie na początku nie dogadałem się ze sprzedającym. Potem jak już byłem w stanie zapłacić tyle, ile on chce, to ten sprzedający po prostu przestał odpowiadać i sobie odpuściłem. Miała być także Aprilia Pegaso bodajże. Eee, Z silnikiem Rotaxa. Tam trochę nie wypaliło, bo w sumie nie chciało mi się jechać po prostu zobaczyć. Eee, miała być Honda Shadow, która niestety bardzo mocno rozczarowała, jak pojechałem zobaczyć. No patrz, motorki. No, motorki. Która bardzo rozczarowała, jak pojechałem ją zobaczyć. No nie, nie dotykamy. Eee, co jeszcze miało być? Eee, miał być w sumie Kawasaki Z K. Nie pamiętam już jakiej pojemności. Eee, tam w sumie były problemy lekkie z papierami. Tak samo jakby miał być e, stary G S pięćset pięćdziesiąt K. Tam problemy z umowami, a niestety ja raczej nie chcę się bawić w motocykle, które, które mają jakieś tam pokomplikowane sytuacje e, z papierami. Wybrałem motor, który w sumie jest już legendarny. E, firma ta w latach osiemdziesiątych wypuściła dwa modele, które w sumie nadały kierunek rozwoju e, motocyklom turystycznym, bardziej takim adventure. E, wtedy akurat był taki trochę boom na, na motocykle, które, które potrafią jechać i, na, i po asfalcie, i nie boją się delikatnych szutrów i można na strzała powiedzmy zrobić ileś tam set kilometrów. Jest to motocykl nawet w miarę fajnym stanie. Co i jak z nim jest, opowiem, opowiem w sumie jak, jak zrobię taką małą prezentację, jak w końcu będzie tutaj już u mnie w garażu stał. No i co? I na dzisiaj wszystko. Eee, także zainteresowanych ee, zapraszam. W sumie odcinki co jakiś czas będą się pojawiały, więc myślę, że, że warto czekać. Dzięki wszystkim za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.